Obiektyw P C. Nazwa jest skrótem od Perspective Control, czyli kontroli perspektywy. Mechanizmy znane doskonale z aparatów wielkoformatowych, jak przesunięcie osi optycznej, shift, oraz pokłon, tilt, przeniesiono do samego obiektywu, umożliwiając tym samym wykonywanie zdjęć architektury oraz produktów aparatami mniejszych formatów. Obiektywy te znalazły również zastosowanie w fotografii krajobrazowej oraz portretowej, dając fotografom nowe narzędzie z niemożliwym do podrobienia efektem. Efekt pokłonu stał się tematem wielu wystaw i albumów. Obiektywy te zostały zaprojektowane dla aparatów, umożliwiając bezpośrednie podejrzenie efektów jak lustrzanki, wyłączając z tego grona dalmierze. Pierwszym wyprodukowanym był P C Nikkor trzydzieści pięć milimetrów ze światłem trzy pięć z sześćdziesiątego pierwszego roku. Ze względu na konstrukcję, nawet te zaprezentowane w ostatnich latach są wciąż obiektywami manualnymi. To wszystko na dziś, do zobaczenia pojutrze.